Cześć, nazywam się Paweł Podwojewski, jestem założycielem studia MOTIV. Ponad 15 lat temu zaczęła się nasza przygoda z grafiką komputerową i architekturą. Jako absolwent architektury zawsze chciałem tworzyć mosty, budować domy i do tego były pomocne narzędzia 3D. Nasi klienci to korporacje głównie amerykańskie, architektoniczne, które realizują projekty na całym świecie. Naszą główną aplikacją, głównym oprogramowaniem, z jakiego korzystamy, to 3D Studio Max. Od samego początku nam towarzyszyła, więc znamy ją na wylot i nasz workflow jest oparty właśnie o 3D Studio Max. Korzystamy z kilku silników renderujących. Mamy możliwość, aby dokonywać obliczeń w oparciu o tradycyjne CPU, ale także o GPU, czyli o rendering oparty na kartach graficznych. Działamy w Polsce, mamy studio w Gdyni oraz w Warszawie, a także oddział w Bordeaux we Francji. Łączymy te trzy biura, pracując codziennie nad wspólnymi projektami.
Cześć, jestem Tomasz, jestem liderem warszawskiego teamu MOTIV. Zajmujemy się grafiką 3D i wizualizacjami i szeroko pojętym kreatywnym podejściem do projektowania. Na co dzień zajmujemy się wizualizacjami, projektowaniem koncepcyjnym, realizacją różnego typu prezentacji wizualnych. Warszawski Team MOTIV jest częścią większego zespołu, który pracuje w Gdyni. Nasza codzienna współpraca opiera się na wspólnym serwerze, na którym dzielimy wspólne pliki, jeśli pracujemy nad wspólnym projektem. Musimy na nich pracować lokalnie, po to, żeby później podzielić się z drugim zespołem. Istnieje duża potrzeba tej koordynacji i współpracy w czasie rzeczywistym, którą umożliwia platforma Omniverse.
Omniverse pozwala nam w tej chwili łączyć nasz workflow z różnych biur w tym samym czasie. Proces projektowania, czy w architekturze, ale też w wielu innych dziedzinach, polega właśnie na tej kreatywnej interakcji. Teraz narzędzia są dużo lepsze, można to robić dużo szybciej, dużo płynniej, ale cały czas w obrębie swojej jednej stacji roboczej, swojego pliku. To znaczy, że jeżeli ja pracuję na tym laptopie, a mój kolega będzie po drugiej stronie stołu, to tak naprawdę ja muszę podejść do niego, żeby zobaczyć, nad czym on pracuje w tej chwili. Omniverse jest właśnie taką kartką papieru, gdzie architekci i inni twórcy mogą jednocześnie rysować. Wykorzystuję pliki w formacie USD i właśnie dzięki temu formatowi jesteśmy w stanie korzystać i współpracować w czasie rzeczywistym z innymi twórcami na jednym pliku. Są również formaty USDA dostępne w Omniverse, dzięki którym możemy jeszcze głębiej wejść w kod i zarządzać projektami jeszcze dokładniej i bardziej precyzyjnie.
Żeby rozpocząć przygodę, wchodzimy na stronę NVIDIA, gdzie pobieramy aplikację. Tutaj możecie zobaczyć przycisk Get Started. Mamy dwie opcje do wyboru, opcję indywidualną oraz opcję Enterprise. Następnie po uruchomieniu launchera Omniverse zauważycie taki ekran. Na tym ekranie mam kilka zakładek, przez które przeprowadzę Was krok po kroku. W bibliotece znajdują się wszystkie najważniejsze rzeczy, jakie zainstalujecie. Ja mam u siebie akurat zainstalowane dwie aplikacje, jak widzicie. To jest aplikacja Create i aplikacja View. Aplikacja View to aplikacja, z której korzystamy najczęściej do konsultacji, do rewizji swoich projektów architektonicznych. Aplikacja Create jest nieco podobna, ale pozwala na jeszcze bardziej zaawansowane manipulacje w takiej zbiorowej kolaboracji. W zależności od tego, z jakiego softu korzystacie, będzie to inny konektor. W moim wypadku jest to 3D Studio Max, ale może to być też Maya, SketchUp albo każda inna aplikacja. Większość z nich jest wspierana przez Omniverse. Zakładka Exchange pozwala Wam na pobranie oraz na zainstalowanie aplikacji, ale też są na przykład drzewa, różnego typu modele pojazdów, różnego typu meble, które później w bibliotece w Omniverse jesteście w stanie wykorzystać i bezpośrednio użyć w swoim projekcie. Nucleus jest to nic innego jak możliwość stworzenia poprzez Omniverse swojego dysku sieciowego. W tym wypadku to jest nasz taki katalog, do którego będą zapisywane wszystkie projekty. Ten dysk sieciowy możecie stworzyć na swoim lokalnym dysku, jeżeli pracujecie sami. Natomiast jeżeli pracujecie w grupie, a myślę, że taki będzie cel Omniverse'u w przyszłości, można stworzyć dysk sieciowy, który będzie dostępny z dowolnego miejsca. Ostatnią zakładką z launchera naszego jest zakładka Learn. Jak nazwa wskazuje, będzie ta sekcja dotyczyć nauki. I tutaj mamy różnego rodzaju przydatne materiały, które pozwolą Wam szybko wskoczyć w Omniverse. Po uruchomieniu 3D Studio Max w moim wypadku widzimy, że pojawiły się nowe elementy. W menu zauważamy Omniverse. Omniverse też dodał swoje ikony tutaj w menu poniżej. Natomiast od czego zaczynamy? Zaczynamy od kliknięcia w Omniverse z menu w górnej zakładce i od zalogowania się.
W tej chwili jesteśmy połączeni i na to wskazuje nasza ikona, która z czerwonej zamieniła się właśnie na zieloną. Dalej możemy tworzyć już sceny 3D lub pracować na scenach 3D, które wcześniej stworzyliśmy. To znaczy, że nie musicie tworzyć nowych projektów typowo pod Omniverse, tylko każdy projekt, jaki macie w swoim archiwum, może zostać przetłumaczony do Omniverse'u. Ja pokażę w tej chwili kilka prostych brył. Chciałem Wam pokazać, jak tworzy się projekt. Więc stworzyłem sobie tutaj taką płaszczyznę i na tej płaszczyźnie stworzę kilka figur. Sferę. W tej chwili wchodzimy w Omniverse i wchodzimy w zakładkę Projects, a następnie klikamy Create New View Project. I zapisujemy w tej chwili nowy projekt w formacie USD. I możemy przejść do Omniverse'u. Pierwszy rzut oka na aplikację View. Po uruchomieniu zauważycie taki welcome screen i na nim możecie dokonać wyboru plików USD, które wcześniej mieliście otwarte, stworzyć nowy projekt, otworzyć nowy projekt. My otworzymy projekt. Mamy katalog, który przed chwilą stworzyliśmy, więc wybieram plik USD i klikam Open File. Witamy w Omniverse. Nasz plik USD został załadowany z sukcesem i mamy tutaj klasyczny viewport 3D. Możemy się poruszać, zaznaczać swoje bryły, przesuwać je, modyfikować je w dowolny sposób. Gdybyśmy zapragnęli zmienić ten environment, możemy to też zrobić, używając jednego z presetów, który jest wbudowany właśnie w Omniverse View. I ja mam ochotę, aby zmienić to moje otoczenie na otoczenie studyjne. Bardzo szybko, klikając dosłownie w kilka sekund, jesteśmy w stanie wygenerować nowe otoczenie i prototypować sobie obrazy. Możemy też tutaj tworzyć rzeczy, wciskając prawy przycisk myszy. I mam tutaj do dyspozycji różnego typu podstawowe mesze. I najciekawsza i moja ulubiona rzecz, moim zdaniem, to Asset Manager. Ten Asset Manager jest potężny i już w tej chwili możemy zauważyć, że tylko uruchamiając Omniverse możemy zaimportować wiele fajnych rzeczy. Jest podzielony też na różnego typu klasy. Na przykład możemy wybrać sobie agawę i wprowadzić ją bezpośrednio do naszej sceny. Ale również możemy dodawać zmiany w samym pliku USD.
Jak te zmiany będziemy dokonywać, pokażemy w kolejnym filmie. Ja natomiast chciałbym Wam tylko pokazać, jak w 3D Studio Max można uruchomić właśnie dodawanie tych zmian pod kątem naszego projektu View. Za moment wskoczymy do naszego konkretnego projektu, gdzie pokażemy we współpracy z biurem z Warszawy, jak działa Omniverse w życiu codziennym.
Przechodząc do części praktycznej pracy z Omniversem, zaprezentujemy Wam, w jaki sposób używamy tego oprogramowania do pracy nad jednym plikiem, znajdując się w trzech różnych lokalizacjach. Pracuję właśnie z Pawłem i Patrykiem nad wnętrzem, nad wizualizacjami wnętrza i znajdując się w różnych miejscach, jesteśmy w stanie pracować nad jednym plikiem w przestrzeni wirtualnej. Jesteśmy w stanie dokonywać różnych zmian, edycji, komentarzy, a także dodawania i usuwania elementów w tym samym czasie. W standardowej procedurze musielibyśmy pracować nad trzema różnymi plikami, dzielić się nimi poprzez przesyłanie, wysyłanie archiwów oraz komentowanie na udostępnionych ekranach. W tym momencie, używając Omniverse'u, jesteśmy w stanie zaaranżować naszą scenę 3D poprzez edycję elementów, które każdy z nas widzi, jest w stanie skomentować i edytować. Doszliśmy do wniosku, że przy aranżacji tego wnętrza musimy odjąć i dodać niektóre elementy, dlatego teraz ja jestem w stanie przesunąć stół bilardowy, który znajduje się w tym wnętrzu, po to, żeby Paweł i Patryk mogli edytować inne elementy, dodając nowe krzesła lub zmieniając ich układ. Edycje, których dokonujemy podczas pracy w aplikacji View, automatycznie synchronizują się z naszym plikiem w 3ds Maxie. Zarówno dodawanie materiałów, czy wszelkie zmiany, na przykład obracanie i dodawanie innych elementów, aktualizują się w tym momencie w programie 3ds Max, którego używa w tym samym czasie Patryk i jest w stanie śledzić wszystkie zmiany, które ja w tym momencie wprowadzam.
Zatem, jak widzicie, Omniverse daje nieograniczone możliwości w kontekście kolaboracji. Mówimy tutaj o kolaboracji twórców z różnych miejsc, nie tylko w danym mieście czy kraju, ale oczywiście i na całym świecie.
Będziemy częścią Omniverse'u i będziemy w MOTIV rozwijać dalsze jego kroki. Będziemy bacznie obserwować te wszystkie możliwości, jakie przed nami stawia. I tytułem zakończenia powiem jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Omniverse pozwala na pełną kontrolę nad plikiem, to znaczy, że kolaborując ze swoimi znajomymi czy klientami, cały czas macie wersję podstawową tego pliku wyjściowego, który jest modyfikowany pod pełną kontrolą i zawsze możecie do niego wrócić. Zatem patrzymy w przyszłość, patrzymy w Omniverse i mamy nadzieję, że z coraz większą płynnością będziemy się tam spotykać, może w przyszłości również z Wami. Do czego serdecznie zapraszam.